Chłopaki, no nie, wracajcie!
Tylko nie tym razem, nie tak.
No dobra, niech ci będzie.
Ostatni raz, okej?
Zjadłem za dużo sera. Przygotujcie się, bo za chwileczkę padnie nowy rekord! Nasz zawodnik przeskoczy przez 3 żółwie ninja.
Naprawdę nie wiem, dlaczego dałem się na to namówić.
Ha! Bujakasza!
Co znaczą te dzikie wrzaski?
Sensei!
Ile razy wam tłumaczyłem, żebyście tu nie jeździli na deskorolce?
Ani razu, sensei.
Bo to chyba oczywiste.
Masz rację, sensei. Takie zachowanie jest niedopuszczalne. Wiemy, że zasłużyliśmy na karę. Łagodną?
A na czym konkretnie miałaby ona polegać?
No, może powinniśmy posprzątać po sobie? A potem przemyśleć swoje postępowanie.
Tak, no właśnie.
Zdecydowanie niezła nauczka.
Luzik.
A co powiecie na tygodniowy szlaban?
O, <laughs> to chyba nie bardzo.
A tamten pomysł był lepszy.
To od razu tak Może następnym razem.
Macie tygodniowy szlaban!
Co? Coś nie tak? To jest Polka! Zróbcie coś, ja już nie chcę! Dzięks.
No dobra, ja wychodzę.
Czekaj, ale dokąd? Mamy szlaban.
Wszystko mi jedno, rozwala mnie taka bezczynność. Idziemy pochulać na desce?
Pochulać na desce? Spoko, zawsze chętny!
No ale co na to powie Splinter?
O niczym nie wiem, bo wrócili, zanim skończyłem poobiednią drzemkę.
O, to bardzo dojrzałe. Ale jestem dowódcą i jako dowódca rozkazuję wam zostać.
A my, jako twoi podwładni, i tak pójdziemy.
No to jako wasz dowódca podjąłem decyzję, że też z wami pójdę, żeby dowodzić. Tam wami. Co jest?
To znowu Polka! Wrzuć jeszcze jakieś inne kawałki, dobra?
Dzięki, Doni! Te nowe kawałki są super!
Zaraz, jakie nowe kawałki?
Przestaniecie się wreszcie wydzierać.
Co jest? Majki ma tysiące utworów i z każdą sekundą ich przybywa.
Co z tego?
Odtwarzacz nie miał takiej funkcji. Jakim cudem sam się przekonfigurował? <gasps> To przez ten chip!
Nie wiem, o czym mówisz, ale N-Pod wymiata!
Ej! Jesteśmy wojownikami ninja, pamiętacie? Działamy szybko i, co również bardzo ważne, bezszelestnie!
A, gniazdo!
To było to bezszelestne działanie?
Kolana wyżej, Leonardo. Rozciągnij się, Michelangelo. Rafael, to ma być Koho Tenkai? Ja bym tego tak nie nazwał. Jamę! Chcielibyście mi o czymś powiedzieć?
Chcielibyśmy ci o czymś powiedzieć? <laughs> Nie.
Sprawiacie wrażenie zmęczonych.
A skąd?
Wcale nie!
Rzeźcy jak zawsze!
Więc nie macie nic przeciwko małemu Randori. Mam nadzieję, że teraz zdajecie sobie sprawę, iż nie tylko prawda bywa bolesna. W rękach wojownika wszystko może być bronią.
Dobrze, czyli co mamy zrobić?
Chcę, żebyście się otworzyli na nieznane. Wymieńcie się bronią.
Patrzcie, jestem Leo. Panowie, musimy działać cicho. Ninja działają cicho. Ciszej tam.
Wcale się tak nie zachowuję!
Tak, dlatego się śmiejemy, bo wcale się tak nie zachowujesz.
Zajmijcie pozycję. Chodzimy! Jamę!
Totalna porażka.
Będziecie kontynuować ten trening. To was nauczy elastyczności i zaradności.
Ha, nie tak łatwo, e?
Muszę się tylko rozruszyć. Au!
<laughs>
O, wiadomość od wiecie kogo. Od wszyscy wiedzą kogo poza Majkim. Masakrator zna kolejny cel klanu Stopy.
Kto by pomyślał? Koleś jednak się na coś przyda.
Tylko że jak go nakryją, przerobią go na papkę.
Mamy wtyczkę w klanie Stopy. Ta gra jest warta świeczki.
Tak, ale to nie my narażamy życie, tylko masakrator.
Otóż to dla nas idealny układ.
Okej, skorzystamy z tej informacji, a potem wyciągniemy go z klanu.
Sorki, panowie. Teraz to ja mam miecze, a kto ma miecze, ten rządzi. Zgadzam się z Leo.
Okej, szukamy pułapek, szukamy pułapek. O, hej, fajnie, dostaliście wiadomość. Zdobyłem super tajne informacje.
Tak, zmywajmy się stąd.
Coś mi mówi, że to nie może być takie łatwe.
Trzymaj się blisko nas, a my...
Pomocy! Żółwie ninja! Napadły mnie! Pomocy!
Co?
Sorry, chłopaki, muszę zachować pozory.
Stary, tak się nie robi.
Ruszcie się!
Jako koleś z mieczami zarządzam odwrót.
To, że masz miecze, nie znaczy, że dowodzisz. W sumie to niezły pomysł. Odwrót!
Au! Mógłbyś bardziej uważać, Raf?
I kto to mówi?
Sorki, mój błąd.
Chyba mamy problem.
Zamieńmy się bronią!
Czy to był mutagen? Klan Stopy ukradł mutagen!
Shredder i Mutagen? Kiepskie połączenie.
A zatem zignorowaliście moje nauki.
Nie czajmy, w jaki sposób zmiana broni miałaby nam pomóc w walce. Po co naprawiać coś, co działa?
W takim razie nie rozumiecie, jaki jest cel tej lekcji. Dlatego od dziś będziecie walczyć bez użycia żadnej broni. Oddajcie mi swoją broń! Już!
Skopałem wam skorupy i nie musiałem nawet odpalać rakiet. Przyznajcie, dzięki tej broni jestem niepokonany.
Założysz się?
Odwracasz kota ogonem. Sensei, mógłbym wypróbować blaszanego łba w terenie?
Zgoda.
Ale mistrzu, to nie fair! Dlaczego z miejsca... Zaraz, co?
Stworzyłeś nową broń. Trzeba sprawdzić, czy działa.
Super! Dzięki, sensei!
Jednak pamiętaj, że to tylko test. Obiecaj, że nie użyjesz go w walce.
Masz moje słowo, mistrzu.
Chcesz go użyć w walce, co nie?
Zdecydowanie. <laughs>
Chcesz to powtórzyć? Bo chyba jeszcze nie wszyscy się obudzili.
Mnie się podobało. Fajnie, że ludzie uciekają z krzykiem na jego widok.
Ha, po prostu mi zazdrościcie, bo kiedy wy tam marzniecie, ja spokojnie pałaszuję pizzę Majkiego.
Ej!
Au!
Dobra, teraz cicho, ktoś idzie.
Chłopaki, to ja!
April!
No, myślałam, że was nie znajdę.
Ma lepsze wejście niż prawdziwy Donatello.
To jakiś wasz nowy kumpel?
Genialny nowy wynalazek do niego. Blaszany łeb.
Sam to wymyśliłem. Chwytliwa ksywka, co nie?
O, sorki, April. Nadal uczę się nim sterować. Ups. Megafon mi się włączył.
Ruszajmy!
Tak, damy krangom popalić! No co?
Doni, blaszany łeb zostaje. Jest zbyt niezdarny. Będzie nam tylko przeszkadzał.
Niezdarny? To było specjalnie, żeby podkreślić wagę wypowiedzi.
Koniec dyskusji, Doni.
Brak sygnału? Nie! Jak to brak sygnału? Co kombinuje ten Krang?
O, ej, jeśli mnie słyszycie, lepiej wiejcie! No dalej działaj! Może gdybym przekierował?
Donatello, to nie jest dobry moment na gry.
No racja, moi bracia są w potrzebie.
Czekaj! Weź to!
Doni! Ale miałeś wejście, stary!
Wybierzcie krangoboty, ja blaszanego łba! Bujakasza!
Dziwnie to brzmi, kiedy on to mówi.
Dziwnie to brzmi, kiedy ty to mówisz.
Co cię gryzie, Donatello?
To wszystko moja wina, sensei.
Owszem, miałeś swój udział.
Ta.
Udział w zniszczeniu mutagenu. Udział w ratowaniu miasta przed zagładą. Udział w pokonaniu niezwykle zaawansowanej technologii z pomocą rozumu, odwagi i kawałka drewna.
Dziękuję, sensei. Może masz rację.
Pewnie, że mam.
Jeśli ktoś wie, co robi, wystarczy mu nawet drewniany kij. Ja. O rany, tego nie było w planach! Padnij!